Witaj w mojej przestrzeni. Dzisiaj rozpoczynamy trzeci etap naszej podróży w poszukiwaniu celu życia. Jak dobrze pamiętasz ostatni odcinek, mówiliśmy o tym, czym jest dharma i rozmawialiśmy, że nie cel sam w sobie jest jakby do odkrycia celem, ale podróż, którą odbywamy w tym życiu. Ja nazywam się Anna Dągielska i pomagam przekształcać pomysły, pasje w biznesy, w modele biznesowe i w ścieżki zawodowe. Zapraszam Cię dzisiaj do kolejnego odcinka podróży. Jeśli nie oglądałeś wcześniejszych, nie oglądałaś wcześniejszych odcinków, to zapraszam do obejrzenia, ale możesz już dziś wyruszyć z nami w tą podróż. Dharma to proces na całe życie. I im lepiej poznajemy na tej drodze siebie, swoje wnętrze, tym bardziej zmienia się to, co na zewnątrz nas. Dzisiaj chciałabym z Tobą porozmawiać o takim trudnym aspekcie tej naszej podróży. Autorka zatytułowała pod tytułem Dlaczego Twoja rodzina może nie być gotowa na dharmę? I kiedy idziemy sobie w tej podróży, zaczynamy dostrzegać tą swoją dharmę, zaczynamy dostrzegać, że jest coś więcej i chcemy podążać swoją ścieżką, to często w nas toczy się taka walka wewnętrzna. Czy mamy rację, czy to dobra droga, czy może zwariowaliśmy. Czasem i to nasze najbliższe otoczenie, rodzina, znajomi, przyjaciele sygnalizują nam, że po co nam ta zmiana tak naprawdę. Autorka opisuje w tym podrozdziale swoją historię. Jak po szkole wyjechała na 2 lata do Indii, to już wiesz, tam poznała ajurwedę, zapoznała się z ajurwedą i bardzo chciała się tym dzielić ze światem. Odkryła w tym swoje powołanie, odkryła w tym swoją ścieżkę i wyjechała na Bali. Miało to być początkowo 2 tygodnie, przedłużyło się do 6 miesięcy. Tam była bardzo blisko siebie, mieszkała gdzieś na odludziu, w ciszy, uczestniczyła w różnych rytuałach szamańskich, ćwiczyła jogę, oddychała i jak sama mówi, im głębiej jakby zagłębiała się w siebie, tym bardziej czuła to swoje powołanie i taką pewność w sobie, że właśnie tym chce się zajmować. I chociaż nie miała pewności, jak kończy się ta droga, to marzyła o tym, że wyda książkę, że książka będzie bestsellerem, że będzie uczyć ludzi, że będzie prowadzić ludzi właśnie w taki sposób.
I wtedy doświadczała takiego konfliktu wewnętrznego, bo z drugiej strony rodzice, którzy dzwonili, namawiali ją na powrót, wręcz żądali powrotu, oczekiwali, że wróci, że znajdzie normalną pracę, ustatkuje się, ustabilizuje swoje życie. I z jednej strony nie chciała ich zawieść i jak gdyby wiedziała, jakie są ich oczekiwania, z drugiej strony czuła, że to nie jest jej droga i ona nie chce nią podążać. Przez długi czas, jak sama pisze, wymyślała różne powody, żeby nie mówić niejako rodzicom tu do końca prawdy. I ciągle biła się z myślami, że może ona się myli, że może jednak oni mają rację, może jej się to nie uda. I ten konflikt dość długo się toczył. Natomiast w momencie, kiedy nabrała już na tyle sił, by być pewną tego, że chce podążać tą ścieżką, wróciła do domu, żeby jakby skonfrontować się z rodzicami i powiedzieć im, jaką ścieżkę w życiu wybrała. Skończyło się to kłótnią, skończyło się to wieloma przykrymi słowami pewnie dla obydwu stron. Ona poczuła, że zawiodła rodziców, zawiodła ich oczekiwania i to był bardzo trudny moment. I myślę, że każdy z nas w momencie, kiedy zaczynamy podążać ścieżką, kiedy zaczynamy swoją ścieżką, kiedy zaczynamy odkrywać to, co w nas siedzi i zaczynamy dokonywać zmian w naszym życiu, doświadcza takich sytuacji odrzucenia, doświadcza takich sytuacji, gdzie nacisku ze strony bliskich, ze strony rodziny, ze strony przyjaciół, żeby jednak pozostać w tym, co mamy. Im bardziej poznajemy siebie, im bardziej tak wchodzimy w głąb siebie, tym bardziej czujemy, że nie jest to możliwe. Czasem zaczynamy czytać książki, uczestniczyć w jakichś warsztatach, może w jakichś koncertach gry na bębnach, pracujemy z oddechem, zaczynamy ćwiczyć, zaczynamy zmieniać swoje życie, przebłyskuje nam gdzieś myśl o zmianie pracy, podejmujemy takie decyzje i wtedy napotykamy na duży opór ze strony osób, które są nam najbliższe. I ten opór nie pojawia się dlatego, że oni chcą nas zatrzymać, czy chcą dla nas źle. A najprawdopodobniej dlatego, że nie rozumieją naszej ścieżki, nie widzą, co poczuliśmy, nie czują tego, co my i chcą, żebyśmy byli bezpieczni. Autorka pisze o tym, że rodzice chcieli ją wysłać wręcz do psychiatry, bo uważali, że zwariowała i że pobyt z hipisami gdzieś na Bali nie za bardzo dobrze na nią wpłynął. I też możemy tego doświadczać.
No, ale czego można by się spodziewać, jeśli nagle wycofujemy się z życia towarzyskiego, bo już nie bawią nas głośne imprezy do rana zakrapiane suto alkoholem. Zaczynamy woleć swoje towarzystwo, zaczynamy woleć towarzystwo przyrody i po to właśnie, żeby wejść jeszcze bardziej i być bliżej siebie i czuć siebie coraz mocniej. I nasze otoczenie tego po prostu nie rozumie. Natomiast warto, jak autorka mówi, wytrwać na tej drodze, dlatego że każda nasza zmiana inspiruje również innych ludzi do zmiany. Jeżeli ty podejmiesz decyzję, że jesteś w pracy, której się już nie spełniasz, że chcesz czegoś innego i odważysz się w końcu na ten krok, to mimo tego, że większość z twojego otoczenia będzie mówiła, że zwariowałaś, bo masz super, stabilną pracę, dobrze zarabiasz, czego ty chcesz, to może za jakiś czas ktoś z nich zainspiruje się i również zrobi i odważy i zrobi ten krok. Bo my, zmieniając siebie, zmieniamy również świat wokół siebie. Nie jest to łatwy okres. Zostaniesz czasem sam. Czasem odejdą prawie wszyscy z twojego otoczenia. Pojawią się nowi ludzie. Niektórzy będą trwali przy tobie zawsze. I mimo że cię nie rozumieją, będą starali się zrozumieć albo przynajmniej zaakceptować to, że masz prawo do dokonywania swoich wyborów. Jeśli chodzi o rodziców i naszych przodków, to trudno się dziwić. Pomyślmy, że szczególnie tu w Europie oni, dziadkowie nasi, wychowali się w czasach wojny. Dla nich bezpieczny dom, bezpieczna praca i taka ciągła walka o przetrwanie były jedynym celem w życiu. Tam nie było miejsca na odkrywanie swojego powołania, na odkrywanie siebie i na odkrywanie swojej dharmy. My możemy to robić. Świat dookoła nas zmienił się. Dzisiaj przepływ informacji jest niesamowicie szybki. Codziennie słyszymy o nowych wynalazkach, o nowych zawodach. Sami możemy tworzyć nowe zawody. Dzisiaj nie musimy już opierać się na jednej pracy przez 40 lat. Możemy myśleć w zupełnie inny sposób i spełniać swoje marzenia i możemy inspirować do tego innych. I dzisiaj zapraszam Cię do takiej refleksji trochę. Być może jesteś w takim momencie, że jesteś coraz bliżej siebie i zauważasz, że coraz mniej wkoło Ciebie ludzi. Być może toczysz wewnętrzną walkę, zastanawiając się, czy droga, którą obierasz, jest właściwa, czy może oni jednak mają rację i powinieneś zostać w tym miejscu, w którym jesteś.
Im bardziej będziesz poznawała siebie, poznawał siebie, tym bardziej będziesz czuł, że chcesz iść jednak za sobą. To może być trudne i to może chwilę potrwać, ale gdzieś w końcu mamy kierować się tym naszym poczuciem spełnienia i naszym poczuciem szczęścia w tej drodze. Dlatego ważnym jest, żeby nią podążać. W rezultacie zobaczysz, że część z tych osób, nawet która cię dziś odrzuci, wróci. Wróci, ale te relacje będą już inne i zupełnie pełniejsze, oparte na wzajemnym szacunku, oparte na wzajemnym zrozumieniu. Być może zauważysz, że za chwilę zainspirujesz wiele osób do zmiany w swoich życiach. I to będzie bardzo fajny efekt. Zapraszam Cię również do takiej refleksji, jeśli sam masz dziś rodzinę i dzieci, czy pozwalasz im iść własną ścieżką? Czy pozwalasz im dokonywać własnych wyborów? Czy chcesz im narzucać sposób życia, który jest znany i według Ciebie bezpieczny? Warto się nad tym zastanowić już dzisiaj, na ile jesteśmy wspierający i otwarci na to, że nasze dzieci mają zupełnie inne możliwości niż my mieliśmy i zupełnie inaczej postrzegają świat niż my. Mają do tego prawo i warto im na to pozwolić i towarzyszyć im w tej ścieżce i raczej patrzeć z otwartością na to, jak oni postrzegają świat, może inspirować się właśnie nimi. Oni mają szansę realizować swoje marzenia. Coś, co dla naszych dziadków, może rodziców było nie do pomyślenia, bo oni musieli walczyć o przetrwanie. My możemy już sięgać po nasze marzenia, a nasze dzieci mogą zupełnie inaczej kształtować ten świat. I to jest piękne, i to jest fajne. I zapraszam Cię do tego, żeby się nad tym pochylić. A jeśli chodzi o osoby w Twoim życiu, to ja czasem mówię, że życie to jak podróż pociągiem, długa podróż pociągiem. Niektóre osoby wsiadły z Tobą na początku tej drogi i dojadą do samego końca. Niektóre będą tylko przez jakąś część. Inne osoby dosiądą się po drodze, przejadą kilka stacji i wysiądą. I myślę, że powinniśmy się na co dzień cieszyć tymi relacjami, które mamy dzisiaj, z ciekawością i otwartością podchodzić do ludzi i cieszyć się tym czasem, który mamy. Nie żałować tego, co było, ani nie tracić czasu na jakieś Czasem bezsensowne kłótnie, ale to, że one były bezsensowne, wiemy dopiero po czasie. <laughs> Zostawiam Cię dzisiaj z tą krótką refleksją i z tym odcinkiem. Trochę poważnie się dzisiaj zrobiło, ale sama wiem, że ta droga nie jest łatwa i jeśli wytrwasz, jeśli będziesz szedł za głosem swojego serca, jeżeli będziesz się rozwijał i będziesz coraz bardziej słuchał siebie i będziesz potrafił słuchać siebie, to na pewno na Twojej drodze pojawi się poczucie szczęścia, poczucie spełnienia i pójdziesz w ścieżki, których dotąd nawet nie przypuszczałeś, że są, że mogą być na Twojej drodze. Pamiętaj, że to taka przygoda, to takie podchody na całe życie. Będziemy odkrywać tą drogę kawałek po kawałku. I życzę Ci, żebyś jak najszybciej poczuł to spełnienie i szczęście w sobie i odkrył to, czym chcesz się dzielić ze światem. Dziękuję Ci za dzisiejszą wspólną podróż i do zobaczenia już w piątek.